Jeszcze nie tak dawno miałem okazję opowiedzieć Wam o skrzyni bezstopniowej Vario. Starsi widzowie zapewne wiedzą, że była to zapowiedź tego filmu. Raz już nagrywałem historię serii 900, mało tego, to pierwszy film, który postanowiłem zrobić w formie opowiadania. Nie odniósł on żadnego większego sukcesu, ale nie nagrywam tego filmu z tego względu. Dziś dla mnie najważniejsze jest pokazanie, dlaczego Fendt poszedł w tym konkretnym kierunku, odrzucając wiele panujących trendów. W ostatnim filmie skończyliśmy na roku 1993, kiedy Fendt wprowadza na rynek odświeżoną serię 300, a także nową serię 500 i 800, która kończy erę niezniszczalnej serii 600. Z tej strony oczywiście Rolnicy z Mazowsza, a dziś o historii serii 900, jakiej nie znaliście.
Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change, you and I. Jumping off the edge, they say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
Fendt serii 900 był już w opracowaniu pod koniec lat 80. i od swojego brata bliźniaka, czyli serii 800, różnił się tylko skrzynią biegów. W serii 800 zastosowano przekładnię ZF o 44 przełożeniach w przód i tył. Natomiast w młodszym bracie, jak zapewne wiecie, skrzynię bezstopniową Vario. I choć tak jak mówiłem, obie konstrukcje są bliźniacze, tak nowa skrzynia, niespotykana dotychczas w ciągnikach rolniczych, wywołała wielkie zdumienie i w bardzo szybkim tempie po premierze zaczęły spływać zamówienia na te ciągniki. Przejdźmy teraz do specyfikacji technicznej. 900 dzieliła się na cztery podstawowe modele. 926, który wszedł do produkcji już w 1996 roku, i na 916, 920 i 924, które do produkcji weszły na wiosnę 1997 roku. Wszystkie ciągniki napędzał jeden i ten sam silnik MANA o symbolu D0826LE. Była to sześciocylindrowa jednostka z turbosprężarką i intercoolerem. Napęd na koła realizowany był oczywiście poprzez przekładnię Vario o symbolu ML200.
która również umożliwiała Fendtowi rozpędzenie się do 50 km na godzinę w około 10 sekund, co było praktycznie niemożliwe dla innych skrzyń biegów produkowanych w tamtym czasie. Najsłabszym punktem 900 względem konkurencji okazała się pompa hydrauliki, a także podnośnik, który co prawda wyprzedzał John Deere'a i Masseya Fergusona, ale tak został w tyle za innymi. Komfort w kabinie był na bardzo wysokim poziomie i nie ustępował konkurencji, dopóki jeździliśmy sami. Ta kabina miała jedną wadę. Była bardzo mała i nie ukrywając, montowanie kabiny z modelu 300 do modelu 900 wyglądało dość idiotycznie. Tym bardziej, że każdy liczący się producent dla swoich topowych ciągników miał zarezerwowane kabiny, których atutem było choćby miejsce. Nie patrząc już na jej rozmiary, kabina była zaprojektowana perfekcyjnie. Wszystko w niej znalazło się na swoim miejscu. Chociaż nad jedną rzeczą zawsze się zastanawiałem i chciałem się z wami nią podzielić. Dlaczego Fendt na wielu nagraniach ma joystick z innej planety, natomiast w rzeczywistości jest to kawałek plastiku? Warto również podkreślić, że skala produkcji 900 od samego początku była bardzo wysoka. I żeby wam to uzmysłowić, odniesiemy się do starszego brata, czyli Favorita 800. Przez 10 lat produkcji Fendt wyprodukował 4872 ciągniki serii 800. W przypadku 900 było to około 2,5 tysiąca ciągników, jednak wyprodukowanych w zaledwie 3,5 roku. Myślę, że pokazuje to, jakim triumfem można nazwać pojawienie się skrzyni bezstopniowej w ciągnikach. Era pierwszej generacji kończy się w roku 2000. Druga generacja była przede wszystkim końcem problemu z Vario, które w czasie produkcji poprzedniego modelu jeszcze eliminowano. Gama modelowa była taka sama jak w przypadku pierwszej generacji. Przy silnikach praktycznie nic się nie zmieniło oprócz parametrów, które jeśli chodzi o moment obrotowy, miały do 100 Nm więcej niż w poprzedniku. Dodatkowo ciągnik był w stanie szybciej go zwiększyć, co przełożyło się na lepsze osiągi i mniejsze spalanie paliwa. Tak jak mówiłem wcześniej, Vario w pierwszych modelach miało choroby wieku dziecięcego, które były powodowane tym, że skrzynię biegów dokończał ktoś inny niż Marshall. Jeśli nie wiecie kto to, odsyłam was do filmu o samym Vario, gdzie możecie m.in. zobaczyć idiotyczne zagrania zarządu Fendta wobec człowieka, który opracował Vario. W drugiej generacji dodatkowo zostało zmienione to, do czego przyczepiłem się wcześniej. W nowym modelu została zaadaptowana wydajniejsza pompa hydrauliki i wzmocniony podnośnik. Niestety, nie zmieniła się kabina. Dobra, oszukałbym was mówiąc, że nic się nie zmieniło. Zmienił się dach kabiny na ten charakterystyczny dla Fendta z początku lat 2000 oraz z tyłu ciągnika pojawiły się na moje nowe brzydsze lampy. W środku kabiny można było powiedzieć, że zostało zmienione wszystko. Pojawił się choćby nowy joystick z prawdziwego zdarzenia, sam podłokietnik oprócz wygody oferował nam już nawet kilka funkcji. Natomiast stare centrum dowodzenia zostało zastąpione przez nowe, przy okazji którego pojawił się również komputer, na którym idzie sprawdzić coś więcej niż kod błędu i zarządzanie ciągnikiem stało się o wiele łatwiejsze. Stylistyka została nieco zmieniona prawdopodobnie na wzór tej z modelu 700. Modernizacja samej kabiny idzie dla Fendta na plus, jednakże zmiana maski, przynajmniej jak dla mnie, na duży minus. Starsza miała w sobie to coś. Całe szczęście, długo na nią patrzeć nie musieliśmy, ponieważ już po roku od rozpoczęcia produkcji generacji drugiej Na Agritechnice zaprezentowano trzecią generację, która do produkcji wchodzi w 2002 roku. Tym razem zaczniemy od zmian w wyglądzie trzeciej generacji, ponieważ są one dość zrozumiałe i proste. Została zmieniona maska, tyle ze zmian. Ogólnie podoba mi się bardziej niż u poprzednika, ale jest taka trochę rozleziona przez jej wielkość. I wcale się nie dziwię, że ten Fendt jest nazywany wielorybem. Maska naprawdę do niego nawiązuje. W nowej generacji pojawiają się w cudzysłowie nowe jednostki MANA o symbolu D0836LE501, które w rzeczywistości są lekko zmodernizowaną konstrukcją poprzednich. Gama modelowa rozszerza się o model 930 o mocy 310 koni mechanicznych i momencie obrotowym sięgającym 1300 Nm. Ponadto w nowym ciągniku pojawia się system TMS, który znowu wywraca lekko do góry nogami to, co było do tej pory. Ogółem jest to system pomagający w x liczbie rzeczy, jednak najważniejszą rzeczą jest to, że system sam na siebie zarabiał. W jaki sposób? Otóż po ustawieniu prędkości pracy ciągnik sam sobie dobierał efektywne obroty pracy silnika, co pozwalało oszczędzić na paliwie. Jak dla mnie był to najlepszy bajer od czasu pojawienia się tej serii. Jednak po raz kolejny Fendt zapomniał o naprawieniu miejsca pasażera, które lekko mówiąc, słabe było już od samego początku. Kabina została bez zmian. Popularny wieloryb przestaje być produkowany w roku 2006 i tak naprawdę z tym modelem kończy się jakiekolwiek powiązanie z faworytem. Fendt pod względem technicznym tak naprawdę mocno odstał już na tle choćby John Deere'a 8030, w którym pojawiła się przekładnia bezstopniowa AutoPower. Na tle ML200 AutoPower wyglądał naprawdę nieźle, co było nie lada zmartwieniem dla Fendta, którego sprzedaż nie była już taka sama jak w latach 90. I co wypada powiedzieć, dużo większe sukcesy zaczęły odnosić mniejsze serie Fendta, zupełnie jak w latach 80. Tym razem jednak były wyposażone w przekładnie bezstopniowe. Warto również sobie przypomnieć, że w 2005 roku na Agritechnice pojawiła się coś, co wypierdala konkurencję z butów i nazywało się to czwartą generacją serii 900, która dostała nowe silniki, nową skrzynię oraz wreszcie nową kabinę. Był to zupełnie inny ciągnik niż te produkowane dotychczas. Czwarta generacja otrzymała nową skrzynię i silnik. Najpierw oczywiście o tym drugim. Fendt już od dekady stosował silniki Deutza w swoich ciągnikach i była to kwestia czasu, zanim pojawił się także w serii 900. Wejście silników Deutza do tych ciągników w mojej opinii nie było wcale takie najlepsze, po tym co się słyszy i widzi. Mniejsza z tym, każdy ma swój świat i swoje kredki. Silnik napędzający nową bestię od Fendta, czyli TCD 2013 L064V, był stosowany we wszystkich ciągnikach tej serii. Trochę ponad 7-litrowy Deutz generował moc od 220 do aż 360 koni mechanicznych. Musicie również wiedzieć o tym, że mniejsze modele, czyli 916 i 920 zostały wywalone z produkcji na korzyść innych serii, które może niekoniecznie były lepsze, ale za to tańsze. Moment obrotowy, czyli parametr w ciągniku ważniejszy od koni, ku mojemu niezdziwieniu zmalał względem jednostek poprzedniego producenta. Zostawiając ten nieszczęsny niczym bramkarz naszej reprezentacji silnik, przejdźmy do skrzyni, która zmieniła się w kilku kluczowych aspektach. Po pierwsze, ML260 został unowocześniony względem poprzednika, a przede wszystkim dostosowany do wyższych mocy silnika.
Po drugie, ciągnik mógł robić to, o czym użytkownicy Polarisa mogą zapomnieć, czyli zapierdalać, ponieważ skrzynia umożliwia jazdę z prędkością aż 65 km na godzinę. Po trzecie, zarządzanie samą skrzynią uległo poprawie, ale o tym później. Czwarta generacja z pewnością jest też to, w której wszystko zostało zunifikowane. Unifikacja sprawiała, że najmniejszy dostępny model miał podnośnik i hydraulikę z większego, co w przyszłości sprawiało, że po podkręceniu Fendta i zakupie do niego większych maszyn, podnośnik podnosił je z prędkością proporcjonalną do rośnięcia inflacji w Polsce. A teraz przejdziemy do zmiany, która doprowadziła do ostatecznego zerwania z faworytami. Wygląd tego ciągnika jest po prostu obłędny. Kabina ciągnika została zrobiona kompletnie od zera. Duża, ergonomiczna, ze zwiększoną widocznością i komfortem kabina dała temu ciągnikowi to coś, a zanim przejdziemy do środka, zostaje jeszcze maska. Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, co by było, gdyby Porsche znów rozpoczęło produkcję ciągników, to macie odpowiedź w masce Fendta. Tak, była ona tworem Porsche. Idąc do kabiny, a w zasadzie zatrzymując się na schodkach, na drzwiach możemy ujrzeć napis Power albo Profi. Co one oznaczają? Są to pakiety wyposażenia naszego ciągnika. Power jest bieda wersją, w której m.in. całe centrum zarządzania zostaje ogołocone do minimum. W Profi zaś jest to, czego oczekiwaliśmy od nowego Fendta. Nowy funkcjonalny podłokietnik, na którym znalazł się lepszy i zarazem większy wyświetlacz oraz nowy joystick. W wersji Profi otrzymywaliśmy także seryjnie przedni tuz o udźwigu 5,5 tony, czy też więcej wyjść hydraulicznych. Czwarta generacja 900 jest obecnie najczęściej spotykana na polskich polach, przy oporowych odwozach, oraniu, jeżdżaniu, serwisowaniu i przy...
Co pan?
A sram jak pani pies.
Nie powiedziałem wam daty produkcji samego ciągnika, także po raz kolejny generacja nie trwała jakoś super długo, ponieważ były to tylko 4 lata, od 2006 do 2010 roku. Piąta generacja to jest troszeczkę parodia tego, do czego przyzwyczaił nas Fendt, to znaczy obyło się bez większych zmian. Zasadniczo zmianą było pojawienie się nowego silnika o pojemności 7,8 litra, oczywiście od renomowanej firmy Deutz. Nowy silnik jest bardziej wytrzymały od poprzednika, za sprawą większej pojemności, jednak ta wymiana nie była bezzasadna. W roku 2011 wchodziła nowa norma emisji spalin, a co za tym idzie, nowy silnik został wyposażony w system recyrkulacji spalin Agrex, który nieco zabijał na pozór dobrą zmianę. Skoro jesteśmy przy silniku, warto również powiedzieć, że seria zostaje przesunięta o następny szczebel mocowy i najmniejszym modelem jest 924. Reszta ciągnika zostaje bezmienna. A nie, zostaje jeszcze sprawa kabiny, a konkretnie jej wyposażenia. Piąta generacja ma trzy pakiety wyposażenia: Power, Profi i Profi Plus. Ten nowy pakiet wyposażenia w mojej opinii został stworzony mocno na siłę. Od Profi, które było wcześniej najbogatszym, różnił go opcjonalny GPS i standardowy 10-calowy monitor. Wersja Profi i Profi Plus posiadały także seryjny przedni tuz o udźwigu 5,5 tony. Natomiast wersję Power i Profi różniła ilość wyjść hydraulicznych, bo w wersji Power standardem były 3 pary wyjść, opcjonalnie 4. Natomiast w Profi i Profi Plus standardowo były 4 pary, a opcjonalnie aż 8 par wyjść hydraulicznych. Piąta generacja zmieniła także coś niecoś ciągnik w kabinie Ale to są mało istotne zmiany, dlatego ja to pominę. Dochodzimy do roku 2014, kiedy to nadjeżdża lift piątej generacji za sprawą, a jakże, kochanej ekologii. W ciągniku pojawia się zatem tak potrzebna rzecz jak katalizator, a co za tym idzie, również AdBlue. Przedlift od polifta można rozróżnić po światłach w masce. Polift ma światła oddzielone od grilla. 2017 rok to szósta generacja serii 900. Żeby poprawić wam humor, powiem krótko, ta generacja miała mniej zmian niż piąta generacja względem swojego lifta. To znaczy, wszystko tyczyło się kolejnego pakietu wyposażenia. Skoro dali Profi Plus, to czemu nie może być Power Plus? No kurwa, zostawiam to po prostu bez komentarza. Po raz kolejny został stworzony pakiet, który ma dzielić biedaków od ludzi bogatych. Przypomnę, że nie mamy tutaj do czynienia z jakimś basakiem czy innym farmtrackiem, tylko Fendtem. Marko Premium, symbolem luksusu. Wersje minus zostały stworzone prawdopodobnie w hołdzie dla Poloneza Plusa, ale podobnie jak z FSO, Fendt sobie tym faktem głupi ryj rozwalił. Przepraszam, troszeczkę się zbulwersowałem. Jedyną bardziej istotną zmianą dla tej generacji będzie to, że najmniejszy model od tej pory to 927. Teraz na chwilę się cofniemy. W roku 2015 do sprzedaży trafiła seria 1000, która odciąża słabnącą 900, wynikającą z braku istotnych zmian. I wtedy wiele osób myślało, że jest to zmierzch serii 900 i przyszła szósta generacja będzie to ostatnią. Dla tych niewtajemniczonych bardzo wiele osób uważało, że skoro seria 1000 ma start od mocy 390 koni mechanicznych, niewykluczonym było wprowadzenie serii 800 od mocy 240 do 360 koni mechanicznych, ponieważ 800 została przepędzona z segmentu poniżej 250 koni mechanicznych przez serię 700, która osiągnęła dużo lepszą sprzedaż niż właśnie model wyżej. Tak samo podejrzewali także ludzie, że skoro cała gama modelowa Fendta się przesuwa, to prawdopodobnie wypalona już seria 900 skończy jak fawority 600. Na szczęście dla nas te przypuszczenia się nie sprawdziły. Faktem jednak jest to, że seria 900 od kilku lat sprzedawała się dość marnie nawet na rynku niemieckim. Seria 1000 była także zapowiedzią skrzyni Vario Drive, a także silników MANa. Siódma generacja Fendta 900 debiutuje w roku 2019, a do produkcji wchodzi w 2020. Zacznijmy od początku. Silnik, na którym została oparta seria, to jednostka napędowa MANa o symbolu 01556 L521. 9-litrowy motor MANa pokazał również parametrami, ile jest wart. Przyrost momentu obrotowego w każdym modelu wahał się od 200 do prawie 300 Nm. Różnica ta jest kolosalna. I teraz prawdopodobnie zrozumiecie mój hejt na silniki Deutza w Fendtach. Ponadto w nowej serii 900 moment obrotowy jest dostępny od praktycznie samego dołu, czego nie można było zaobserwować w jednostce napędowej Deutza. Seria po raz kolejny, już raczej tradycyjnie, przeskakuje dalej w segmencie mocy. Najmniejszym modelem od teraz jest 930. Największy reprezentant 942, jak sama nazwa wskazuje, przekroczył barierę magicznych 400 koni, który Fendt przez 10 lat starał się nie przeskoczyć.
Fendt także po 15 latach obecności ML260 otrzymał także nową przekładnię, tym razem bez dopiska ML, honorującego twórcę. Chodzi tutaj o przekładnię TA300, która jest pochodną od wersji z serii 1000, to znaczy TA400. Nowa przekładnia nie posiada znanego z obu generacji Vario tzw. zakresu polowego i drogowego. I jej praca jest regulowana tylko i wyłącznie za pomocą pedału gazu i komputera. Vario Drive, bo tak nazywa się ta generacja przekładni, potrzebuje tylko 1500 obrotów, żeby móc jechać z prędkością 65 km na godzinę. Sam maksymalny zakres obrotów silnika został ustalony na 1700 względem 2100 w Deutzu. Vario Drive to nie lada rewolucja, a w połączeniu wręcz z idealnym silnikiem Mana tworzą zgrany duet, co udowodniła już seria 1000. Zmienił się także design ciągnika, nawiązujący do najnowszej stylistyki marki. Kabina ciągnika nie uległa dużej zmianie, aczkolwiek dotyczyło to tylko pierwszych 900, ponieważ od początku roku 2021 do ciągnika na dobre zagościł system zarządzania Fendt One, który mimo dość kontrowersyjnego wyglądu ma dużo więcej zastosowań względem tego, co było wcześniej dostępne. W tym przypadku można rzucić nawet hasło reklamowe samego systemu. Kabina ciągnika i biuro stały się jednym, tyle że w Fendzie jest na pewno wygodniej. W siódmej generacji zmniejszony został także udział pakietów wyposażenia. Nie było ich mniej, ale przynajmniej trochę od siebie się różniły i nabrały jakiegoś sensu. I tak dobrnęliśmy do końca dzisiejszego materiału. Uprzedzając pytania, tak, celowo skróciłem film, żeby nie był aż tak nudny, chociaż podejrzewam, że i tak był. To by było na tyle, do zobaczenia, cześć.